No witam, żniwa już skończone. Łot dziotka dostałem pieniędzy i postawiłem oborę na krowy. Tak się prezentuje. W następnym sezonie może z hodowlą ruszymy. Bierzem 60 i jedziemy talerzować. Piękny sprzęt. Ale sucho, talerzówka nie chce włazić.
Wszyscy święci barują, aż tu w piekle to czuć. Nie mów za mnie, ty mów za Xanax nas truje. Wszyscy święci barują, aż tu w piekle to czuć. Nie mów za mnie, ty mów za To już Xanax nas truje.
Znowu benzo, jestem przy stacji jak Jezus co zima. Czym jest świętość? Bo dla mnie obok matki nie przeklinać. Jestem sektą, duchem, ciałem zmartwychwstałem po imprezie. Amen, nie wiem, dokąd mnie ten Uber wiezie.
Wszyscy święci balują, balują, ale nas męczy kac. Zawsze ktoś bije nóż z potrzeby. Czemu ty kurwa macie? Wszyscy święci balują, aż tu w piekle to czuć. Nie mów za mnie, ty mów za. To już Xanax nas truje.
Mieli sztuka to dla mnie obraza. Dziwne by było, gdybym się nie powtarzał. Skoro tyle płyt powieszone mam w korytarzach. Patryk pierwszy faza, mam siebie na obrazach. Mieli sztuka to dla mnie obraza. Dziwne by było, gdybym się nie powtarzał. Skoro tyle płyt powieszone mam w korytarzach. Patryk pierwszy faza, mam siebie na obrazach. Mieli sztuka to dla mnie obraza. Gdyby wszyscy żyli w zgodzie, to by nic z tego nie wyszło. Z wieloma kurwami nie chciałbym patrzeć na przyszłość. To, że coś mi wyszło, powinno być przykładem. Za granicą Wladimir, tu się tańczy z Władem. Jak wyjeżdżam na miasto, to urządzam paradę. Wycisnąłem cytrynę, więc pijemy lemoniadę. I tak ze składem jadę. U was to hybryda, to ma fabryczną wadę, bo się rozjebał kabel. Dziwne by było, gdybym się nie powtarzał. Skoro tyle płyt powieszone mam w korytarzach. Patryk pierwszy faza, mam siebie na obrazach. Mieli sztuka to dla mnie obraza. Dziwne by było, gdybym się nie powtarzał. Skoro tyle płyt powieszone mam w korytarzach. Patryk pierwszy faza, mam siebie na obrazach. Mieli sztuka to dla mnie obraza. Teraz kawałki robią pod TikTok. Ja na szczycie wierzący jak King Kong. Wpadam na bloki, wylewam sirop, żeby nam się żył jak krok od Portofino. Spadłem z kosmosu jak Stitch, palos lolo z moją Lilo. Weszło każdą okazję, to taki kino. Dlatego wyjebane mam na polski hip-hop, że aż miło, bo jego czas już przeminął. Dziwne by było, gdybym się nie powtarzał. Skoro tyle płyt powieszone mam w korytarzach. Patryk pierwszy faza, mam siebie na obrazach. Mieli sztuka to To dla mnie obraza. Gdyby błąd, bym się nie powtarzał. Skoro tyle płyt powieszone ma w korytarzach. Patryk pierwszy faza, mam siebie na obrazach. Mnie i sztuka to dla mnie obraza.
No i kończymy. Kurwa. Jadę na kolejne pole. To by było na tyle, zachęcam do subskrypcji.